Drodzy Państwo, marzec, kwiecień, maj to był dla nas trudny okres, ale dzięki Waszemu wsparciu udało nam się wrócić na boisko.
Od tamtej pory zorganizowaliśmy dwa turnieje naborowe. Otworzyliśmy nowe drużyny roczników dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące czternaście i Mini Bambini. Kolejny raz byliśmy obecni na Dniach Wilanowa.
Wszystkie nasze drużyny wróciły do rozgrywek ligowych.
Udało nam się zorganizować szkolenia z trenerami z Hiszpanii, Niemiec oraz Polski, zarówno dla naszej kadry trenerskiej, jak i zawodników.
Dziękujemy bardzo za Wasze wsparcie. Gdyby nie Wy, nie udałoby nam się tego zrealizować.